Są nam wioślarskie talenty w KW 04. Mamy trzy wioślarki, które startowały w regatach Młode Polskie Wiosła. Może przedstawcie się po kolei.
Emily Grześkowiak.
Marcelina Szkudlarczyk.
Alex Memela.
Emily Grześkowiak, wygrałaś swoją konkurencję.
Juniorki młodsze.
Juniorek młodszych, właśnie jak oceniasz swój występ?
Tak.
Jeszcze możesz więcej, czy to dopiero początki?
Mogę. Czuję, że mogę więcej. <laughs> Także nie, luźno i fajnie.
Marcelina, a ty?
No, myślę, że jest do poprawy finish. No i może mocniejsza startówka, ale jest też dużo do pracy, zawsze techniki, więc tak, no jeszcze trochę jest do pracy.
Powiedzcie, kto was trenuje?
Pani Sylwia Kalet i Mirosław Rewers.
Kto więcej trenuje, pani Sylwia czy pan Mirosław?
Sylwia, nas pani Sylwia.
Raczej u nas pani Sylwia.
Ty pochodzisz z takiej bardzo wioślarskiej rodziny.
Tak, tak.
Tutaj bardzo dużo jest nazwisku Memela. Może coś więcej na ten temat.
Tak. No, generalnie to ja przyszłam do klubu przez to, że moja siostra została wciągnięta, bo mój dziadek był kiedyś prezesem naszego klubu, potem był sędzią tutaj różnie na zawodach. Mój tata też trenował, jak był młody, ale musiał przestać przez jakieś problemy zdrowotne. No i potem moja siostra tu przyszła trenować, no i jak podrosłam, to też mnie zabrała ze sobą na obóz i zostałam.
Powiedzcie, laski, czy trenujecie w jednej osadzie, czy tak startujecie zupełnie w innych?
No Marcelina osobno, bo jest młodsza, a ja z Alex razem też.
Ale już w przyszłym roku będziemy razem.
Razem, no, w przyszłym roku.
Jakie wasze najbliższe plany startowe? Wakacje są pewnie dużo tych zawodów.
Na razie Mistrzostwa Polski są takim głównym celem.
No Mistrzostwa Polski, Olimpiada.
Olimpiada Młodzieży i Mistrzostwa Polski. No i na razie się do tego przygotowujemy cały rok tak naprawdę.
Czy jakieś medale się szykują? Te
Oby,
No mamy
wakacje?
Mamy
liczymy na to, że
nadzieję,
nadzieję.
się szykują.
na jak najwięcej.
Tak, no chyba się szykuje.
W jakich konkurencjach możemy liczyć na KW 04 wśród kobiet?
Ciężkie pytanie, ale
<laughs> Ja widzę tych medali dużo, czyli...
może jedynka, ale głównie też debel i czwórka. Podwójna.
U mnie jedynka raczej, bo ja...
Tak.
Czwórka, ja z koleżanką na czwórce.
No to trzymamy kciuki za... Podobno miało się kogoś tu pozdrowić albo jeszcze zapytać coś.
Dziękuję.
Franka Ratajaka pozdrawiam z całego serca.
To trener mentalny, czy jak?
Trener mentalny mój, tak.
Ale taki naprawdę?
Jeszcze...
Taki naprawdę.
Kogo jeszcze, Emilka?
Nikogo. Trenera mentalnego.
Dobrze.
To do zobaczenia pewnie w Kruszwicy na
Dzięki.
Tak.
Olimpiadzie Młodzieży.
Tak, tak.
Tak.
Wszystkiego dobrego, przed Wami wioślarki, młode wioślarki KW 04 Poznań.
Dziękujemy bardzo.